Siemaneczko, z tej strony Młody Gracz i właśnie w dzisiejszym odcinku kontynuacja eventu, nie? Bo wcześniej chyba akurat nag nagrywałem lub nie, nie wiem, nie jestem pewny, ale na pewno coś tutaj będzie solidnego, nie? Będę, będę w sklepie, będę akurat uciekać przed potworem nawet. No bo to ja teraz się pojawię. Potrzebuję szybko cukierki zdobyć, o takie o. Jezu Chryste, max dziesięć mogę wpakować w siebie. E, plus minus jeszcze akurat załatwić. Dobra, dobrze, że mamy jeszcze trochę czasu. Dobra, teraz tutaj. Aha, już się zaczyna. Jezu Chryste. Jezu Chryste, jak to, jak, jak to się zacina. Jezu Chryste. Szkoda, że płynnie akurat ja grałem, a nie płynnie tak wygląda. Może wrócę po prostu do Minecrafta. Hm. Pomyślę nad, nad tym. Dobra, to teraz tutaj. Hmm, tutaj. Jabłko, szybko to. Dobra, dobrze, że tego potwora jeszcze nie ma tutaj blisko mnie. Dobra, teraz ciasto. Teraz biegnę tutaj. Te, teraz psa potrzebuję znaleźć. E, pies tutaj to będzie zoologicznym. E, wezmę psa i tam wrócę teraz. piętnaście minut, dokładnie czternaście trzydzieści, żeby wyrobić to wszystko. Hmm, to naprawdę musi być mocne. Dobra, jedno wykonanie na, na trzy. Tutaj co trzeba? Hmm, szopa. O, potwór, potwór, potwór! Eee, zostaw mnie, zostaw! E, może teraz tutaj. O, tutaj takie coś. Tutaj coś powinno być ciekawego. O, dynia halloweenowa to wezmę, bo to mi się przyda. Dobra, jeszcze tylko dwa, dwie rzeczy tutaj. Teraz to. Tego szukałem właśnie. E, teraz wracam. No i teraz jeszcze pon, pączek powinien być. O, się pojawiło. Cukierek. Jezu Chryste, jak potwór tam goni. Jezu Chryste. Dobra, to teraz tutaj pójdę. Teraz tutaj. Hmm, teraz tu. I pyk już kolejny. To chwila, moment będzie.
Mm, teraz tutaj. O, cukierki. Raczej monety jeszcze dorzucę. Tutaj coś ciekawego. Frytki. Wąs i inne. Dobra, ja tu patrzę, bo może być naprawdę ciekawe. Dobra, teraz tutaj pakuję. Kolejna to będzie kula u nogi. Dobra, teraz jeszcze to jedna rzecz, raczej dwie rzeczy tam zanieść. Ła, potwór! Jezu, jak mi wyskoczył. Wow. Dobra, teraz tutaj akurat pójdę. Mm, tutaj kula u nogi powinna być. No nie! No to biorę tą kulę u nogi. Może się przydać. Dobra, teraz szybko pobiegnę tam. Tup, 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 tup. Mm, tutaj to to nie. To tu było. Dobra, teraz tutaj. Mm, teraz akurat szybko pobiegnę. Jeszcze plus minus jeszcze cukierki będę musiał pozbierać, więc na pewno jak zrobię wszystko, to i tak i tak zbyt szybko nie będę mógł uciec. Dobra, kolejny cukierek. E, teraz tutaj akurat pójdę. O, tego właśnie potrzebowałem. Dobra, teraz szybko pobiegnę. Muszę jeszcze w międzyczasie unikać potwora, który pewnie jest tutaj blisko. Dobra, gdzie on jest? Dobra, to jak go nie ma, to tutaj. Hm. Wow, teraz tutaj. Wow, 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 jak on mnie goni! Ja uciekam z kasą! Wow! Ale on mnie goni bez przerwy. Wow. Ale on goni. Jezu, to jest takie straszne. O, teraz normalnie robi wrażenie. Dobra, zgubiłem go. No to wychodzi teraz tutaj. Mm, teraz tutaj akurat pobiegnę. Potwór go, go goni. Ha, gdzie tutaj biorę kolejną kasę? Dobra, jeszcze tutaj pójdę. Mm, teraz tutaj. Dobra, teraz tutaj do banku. Pyk, szybko, jeszcze cukierki potrzebuję. O, tam jest jeden. Kolejny to tam jest. A jeszcze jeden to tu. No i już mam osiem. No i pyk. Bez kitu, jak chcecie zrobić event halloweenowy, to naprawdę warto, bo tu jest chyba coś nawet ponad trzydzieści jeden gier do grania. Ale potwór, uniknąłem tego potwora, Jezu Chryste. Dobra, teraz tutaj pobiegnę. Szyb, szybka kaska tutaj pakuje. O, wow, wow. No i się skupił na mnie, ale uciekam, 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 uciekam. Uciekam. Dobra, teraz tutaj. No i pyk, cała kaska załatwiona. Jeszcze tylko dwie, dwa cukierki. E, teraz tutaj.
Mm, dobra. E, to jako tak, o, się skupił na mnie. Nie, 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 mam jedno serce. Mam jedno serce. Nie, muszę szybko chyba uciec. Dobra, tutaj, tutaj już jest bezpiecznie. Mam jedno serce. Mo- może być naprawdę ryzykująco teraz. Em, jeśli mam jedno serce, to nie mogę dać się złapać dla potwora. Dobra, teraz tutaj pobiegnę. Wow, znowu, znowu, nie, nie, zostaw mnie, zostaw. No dobra, to teraz szybko skręcę tutaj, e, tutaj, tup, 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 tutaj szybko. E, teraz tutaj do alejki. Dobra, jeśli on nie przestanie mnie gonić, to będę musiał uciec. Jezu Chryste. No to i tak, i tak do wyjścia. Szybko i powolutku. E, pa, pa, miłego dnia.